Dzień dobry Państwu w kolejnym odcinku serii vlogowej Świat wokół nas. Tematem, którym chciałbym się dzisiaj, który chciałbym dzisiaj dla Państwa przygotować, jest to zagadnienie związane z Chinami, a przede wszystkim wydarzeniami w Hongkongu. Gdybyśmy sobie popatrzyli na wydarzenia wewnętrzne mające miejsce w Chinach w ostatnich kilku latach, to dosyć często przejawiała się tam kwestia Hongkongu. Hongkong, którego miejsce na mapie, na mapie no tak zwanych wielkich Chin, jakbyśmy powiedzieli, jest dosyć, dosyć specyficzne, ponieważ jest to, był to przez wiele lat, no i do pewnego stopnia dalej jest podmiot z jednak pewną ograniczoną autonomią, z bardzo specyficzną, można powiedzieć, tożsamością, ponieważ tożsamość mieszkańców Hongkongów jest to wypadkowa z jednej strony oczywiście kultury chińskiej, ale z drugiej strony kultury anglosaskiej, co wytworzyło e, bardzo specyficzny tak naprawdę punkt na mapie Chin i na mapie świata. E, no i właśnie w kontekście tych wszystkich wydarzeń e, dochodziło tutaj do wielu, można powiedzieć, no, zda- zderzeń. Z jednej strony, prawda, aspiracjami mieszkańców Hongkongu do utrzymania tej swojej autonomii, jeśli nie do czegoś więcej, i z drugiej strony, prawda, wielkich Chin rządzonych autorytarnie przez partię komunistyczną, po roku dwa tysiące dwunastym przez no, bardziej autokratycznego Xi Jinpinga, no, które, prawda, próbowały jakoś tą niezależność tutaj ograniczyć, wpleść ją, prawda, w karby tego wielkiego renesansu chińskiej potęgi, o których elity H R L marzą. No i tutaj, drodzy Państwo, no na naszych oczach, można powiedzieć, ta rozgrywka do pewnego stopnia się kończy i no kończy się, no czemu trudno akurat się dziwić, zwycięstwem Pekinu, który oczywiście w tej, w tym zderzeniu miał o wiele, o wiele większy, większy potencjał. Protesty, które miały miejsce w Chinach w roku dwa tysiące czternastym, piętnastym, osiemnastym, dziewiętnastym, jeszcze na początku dwudziestego, przed którymi Pekin no, wydawał się no, nawet momentami jakoś taktycznie wycofywać, no wydaje się jednak, że przeszły do, do historii. U schyłku poprzedniego roku miały miejsce wybory parlamentarne w Hongkongu, które no, w związku z ułożoną tak, a nie inaczej ordynacją wyborczą dawały ogromne profity propekińskim lojalistom. sto pięćdziesiąt trzy miejsca w tym parlamencie zdobyli zwolennicy ścisłych związków z Pekinem, a jedynie czternaście ludzie jakoś od tego abstrahujący. Można tym samym powiedzieć, że te wybory do jakiegoś stopnia no, przyklepują stopniową mocną utratę autonomii przez to, przez to bardzo specyficzne miasto. Pytanie, jakie to będzie miało dalsze, że tak powiem, implikacje międzynarodowe, szczególnie w kontekście no, prób, prawda, Pekinu, aby jakoś Tajwan wrócił pod tą, pod tą pekińską większą bądź mniejszą kuratelę. Dziękuję Państwu za uwagę.